Rozpocząłeś swoje przemówienie od takiej obawy, że nie wiem, zlinczujemy cię tutaj czy coś takiego. Natomiast ta obrazoburczość nie jest dla mnie tutaj jakoś widoczna, bo koncepcja pisarza, poety, literata jako kreatora, koncepcja pisarza jako dziecka, kogoś, kto się zmaga z czasem. No to przepraszam bardzo, to nie jest specjalnie obrazoburcze, prawda? Powołujesz się na, nie wiem, co najmniej połowę wielkich nazwisk filozoficznych, ludzi, twórców, malarzy, pisarzy i tak dalej. Tutaj mamy Kanta, Nietzschego, Leibniza. Z jednej strony Nabokow, z drugiej Mallarmé. Nie wiem, Borges, Joyce, Homer nawet się pojawia, prawda? Więc przepraszam, gdzie jest, gdzie jest to coś strasznego, co chciałeś powiedzieć?
No dobrze, to już mówię, co, co jest strasznego. Stosunek do tak zwanego czytelnika. Zastanawiałem się, kto to jest ten czytelnik. Mieszkam w czteropiętrowej kamienicy, to, to jest pani spod dziewiątki czy pan spod jedenastki? A może Główny Urząd Statystyczny, o czym nie wiem, publikuje co roku jakiś wizerunek czytelnika, dla którego wszyscy, wszyscy pisarze piszą, czyli tak zwanego od, od, odbiorcy, prawda, że on, on ma sto dziewięćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu i tak dalej.
Znaczy, według, jeżeli można, według klasycznej takiej poetyki wykładanej na uczelniach Markiewicza istnieje coś takiego jak projektowany odbiorca. Po prostu jakby autor w założeniu swoim ma jakąś taką personę wykoncypowaną i, i o niej, o niej myśli.
No więc właśnie ja nie mam takiej wykoncypowanej, a nawet jeżeli ona istnieje, to ona mnie kompletnie nie obchodzi. Myślę, że wielu um, tych, którzy początkują, zaczynają pisać, to e, piszą źle albo rzucają pisanie, ponieważ boją się czytelnika. To myślenie o czytelniku, o odbiorcy, to jest jakieś nie, nieporozumienie. Ja rozmawiam sam z sobą. To, to jeżeli nie, nie piszę dla żadnego drugiego człowieka, ja piszę dla siebie.
Ale czy publikuje pan?
Ale, druku, ale drukuje pan, publikuje pan, jak widać z tego w twórczości stale i tak dalej, czyli czegoś pan jednak szuka, no nie jest to tak.
Ale, ale gdyby nie, gdybym nie publikował, nie, gdyby mi, Nie.
Bo to nie wiem, czy to nie jakaś mitologia własna, własnego przedstawienie siebie trochę w inny, inaczej niż, niż, jest, niż jest prawdziwy obraz.
E, najważniejsze...
To każdy z nas tam jakoś siebie mitologizuje, to jest normalne, ale nie wiem, czy nie za daleko pan poszedł.
Nie, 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 nie sądzę, żebym siebie mitologizował, dlatego że a, napisałem książkę, y, która ma y, tysiąc stron, składa się z czterech tomów i jest napisana moim prywatnym językiem. I y, oczywiście złożyłem ją w wydawnictwie, ale no, jestem na tyle przytomny, że to nie jest dobry pomysł na debiut. Taka, taka objętość i jeszcze ktoś, kto nie jest znany. I prawdę powiedziawszy, mnie interesowało to, żebym sobie poradził z tą materią y, y, pisarską y, i to jest moje zadanie.
Ale Joyce, te, Joyce też coś takiego zrobił.
Ja, ja, a nie... No to oczywiście, no to nie rozumiem. Joyce siedział nad Finneganem Trenem chyba siedemnaście lat. No to, to, to ktoś mi chce wmówić, że on to pisał dla jakiegoś czytelnika? W przypadku mojej powieści to tak na dobrą sprawę nawet mnie nie interesowało, czy ona zostanie wydana. Ja ją napisałem, zrobiłem swoje, mogę ją przeczytać swojej córce, mogę ją przeczytać swoim wnukom. Jeżeli ktoś chce to jeszcze wydać i kogoś to interesuje, no to dobrze, a jeżeli nie, no to też się nic nie stanie. Świat się nie zawali, piszę następną książkę. Tym, kto, kto najbardziej o, o, ogranicza pisarza i przeszkadza w pisaniu, jest ten czytelnik.
Czy nie jesteśmy blisko, to co pan teraz tłumaczy, tak? Blisko takiego podejścia całkiem na serio, bez jakiegoś performance'u. Stworzyć dzieło, książkę w tym przypadku i no, pan decyduje, tak, czy ona jest dobra i zniszczyć. Ostatecznie zniszczyć bez śladu.
Znaczy, no...
Ale po co?
No nie wiem po co.
Po co zniszczyć?
No bo, bo jakby nie.
Ja się pytam.
Sprawa zrobienia czegoś dla siebie została wykonana.
Jest dzieło, jest, jest autorstwa, ale jest...
Dobrze, ale to nie, ale to nie nakazuje zniszczenia.
To nie znaczy, że nie można się podzielić tym.
Przepraszam.
Jeżeli kto...
Ja uważam, bo jest to bardzo bliski mojemu poglądowi, pański wizerunek czytelnika. Uważam, że czytelnik, jeśli się znajdzie, to dobrze.
Tak.
Jeśli się zainteresuje, to bardzo dobrze.
Znaczy, oczywiście, że tak.
Natomiast, natomiast y, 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 walka z samym sobą w procesie twórczym, y, walka, y, czy też staranie się, kreacja czegoś, co mnie samego zafascynuje, jest najzupełniej zdrową y, metodą tworzenia, uważam.
I uczciwą.
No dobrze.
Bo, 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 bo tak.
Ja, dlatego...
I, jeśli można się wtrącić, bo ja chcę tu nowy kontekst dodać, który nie był uruchamiany.
Dlatego...
Otóż y, autor na szczęście jest niekonsekwentny, ponieważ kiedy ja przeczytałem Galicjan, miałem wrażenie, że to jest książka dla mnie napisana.
I powiedziałem o tym autorowi i autor nie użył wtedy tego sformułowania, gdzie mnie ma, Tyle, <laughs> tak, tylko y, ucieszył się z tego powodu, więc mi się wydaje, że chodzi jakby o dwie fazy tworzenia.
Że nie jest pan potrzebny, tak? Jako czytelnik.
Z jednej strony geneza, no jasne, kiedy zaczynam pisać, zmagam się ze słowem, to tam czytelnik to jest ostatnia rzecz, o której myślę, ja mam poważniejsze problemy do rozstrzygnięcia. Ale kiedy dzieło zaczyna żyć własnym życiem, to jednak mnie to cieszy, że, że y, czytelnik się pojawia.
Oczywiście. A jeszcze trzeba dodać do tego to, że w tak ogromnym społeczeństwie jak nasze, no myślę, że nikt z nas, nie chcę nikogo obrazić, nie jest aż taką indywidualnością, żeby się nie znalazł ktoś podobny w tym społeczeństwie i nie podobało mu się to, co się podoba mnie, prawda? To jest obliczone zresztą statystycznie, że na każdego obywatela przy, przypada ileś tam set tysięcy ludzi podobnych, o podobnej strukturze psychicznej. I wtedy my piszemy w gruncie rzeczy dla nich. Jeżeli to do nich dotrze, to tym lepiej.
Tak, tak.
Jeżeli nie dotrze, trudno. Ja też piszę tylko i wyłącznie dla siebie.
Właśnie też chciałam to bardzo pochwalić, co pan powiedział, dlatego że przekonywałam się wiele razy w życiu, do czego służy tak zwany czytelnik. Po prostu, żeby redaktor mógł uprzejmie odmówić, a, a właściwie odegrać rolę cenzora, to powołuje się na mitycznego czytelnika.
Tak.
Tak, przyjęlibyśmy do druku, ale czytelnik tego nie przyjmie.
Mhm.
No jak to można udowodnić? Z kolei w badaniach literackich, jeżeli istnieje imperatyw bezustannego odnawiania metod i terminologii, no to przez setki lat, jeśli nie tysiące, mówiono o autorze. Wobec tego umawiamy się, że mówimy o odbiorcy, właściwie bez y, solidnej bazy empirycznej. Albo gdzieś się przesuwamy w dziwną stronę, nie wiem, psychologii, socjologii. Jednak na, na dobrą sprawę autor jest podmiotem, a czytelnik może się pojawić, nie musi, pojawi się kiedyś. To jest no, abstrakcyjne pojęcie, to jedna rzecz, a druga to jednak to pytanie, w jaki sposób ten odbiór utrwalić. Są świadectwa odbioru, krytyk jest pewnego typu odbiorcą, historyk
Mhm.
Właśnie to chciałem powiedzieć, że dla nas najlepszym czytelnikiem jest obiektywny, dobry, rzetelny krytyk.
literatury.
To jest, to jest czytelnik, którego bym sobie zawsze życzył. No i oczywiście paru tam kolegów, pisarzy, przyjaciół i tak dalej.
Żona na przykład.
Natomiast tak, natomiast taki mityczny czytelnik, który jest szarym zjadaczem chleba, nic mnie nie obchodzi i uważam, że to źle, jeżeli ktoś dla niego pisze, bo to nie ma szans być dziełem sztuki, jeżeli piszemy dla anonimowego odbiorcy, który w naszych oczach jest przeciętniakiem jakimś.
Bardziej czytać.
Z drugiej strony, mówiąc takie rzeczy, czasami skazujecie się na to, że nikt tego nie będzie czytał i nikogo nie będzie
I bardzo
Ale właśnie, bo nam na tym nie
interesowało, bo to było znane rzecz, nie?
dobrze,
zależy.
To znaczy nie
to też
Spoko.
ma szans, żeby nikt nie przeczytał.
Nie ma szans, żeby.
Nie ma szans. To jest przeczytał.
Znaczy, no, te dziesięć, te dziesięć osób, wiecie, które...
Ja jeszcze...
No i dobrze.
To nie jest tak, że jak robimy dla siebie, to robimy wyłącznie dla siebie. My to robimy z myślą o sobie, ale odbiorców mamy mnóstwo.
Nie, nie, nie znam, ktoś powiedział pięknie, nie wiem jaka jest recepta na sukces, ale wiem jaka jest na, na porażkę. Pisać tak, żeby się wszystkim podobało.
Nie wiem, czy Państwo pamiętają legendę o świętym Aleksym.
To był taki święty, który mieszkał pod schodami, wylewali na niego pomyje i tak dalej, i tak dalej. No i tak chciał pocierpieć, zbliżyć się do Boga, ale jak umierał, to znaleziono w zaciśniętej dłoni świętego Aleksego karteczkę, gdzie miał spisane te wszystkie swoje poświęcenia. I ja zawsze w tej postaci widziałem taką dwuznaczność, że z jednej strony no on tak się chciał poświęcić i zbliżyć do tego Boga, ale jednak chciał, żeby przypadkiem nikt nie zapomniał o tych jego udręczeniach i stąd ta karteczka w zaciśniętej pięści. I myślę sobie, że pisarzu, który, dek- który deklaruje, że w ogóle go nie interesuje czytelnik, jest podobna, powiedziałbym, sprzeczność, pęknięcie czy też dezynwoltura. Ja bym z tym się nie zgodził, ja, ja mam inną wizję i oczywiście nie mam pewności, że to, co jest dla mnie ważne, dla kogokolwiek będzie, ale gdybym nie liczył na to, nawet, że to będzie późny wnuk, gdybym miał taką pewność, że to kompletnie nikogo poza mną nie obchodzi, to zastanawiałbym się, czy wtedy, czy wtedy bym poświęcał czas i energię.
Uważam, że pis- pisanie powinno być czymś tak, jakimś czymś pięknym, czystym, jak miłość. I, i powinno być, to, to jest coś, człowiek musi mieć w życiu takiego, co robi na całym sercem, całym umysłem, co robi uczciwie. I, i to jest piękna, piękna za, zabawa taka dziecka. I chce się bawić i nie chce, żeby mi ktokolwiek w tym przeszkadzał. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że dzięki pisaniu ja się rozwijam. Staję się też lepszym człowiekiem, a skoro staję się lepszym człowiekiem, no to większą korzyść mają inni ludzie z tego, że, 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 że jestem takim człowiekiem. To nie, nie uważam, że muszę spalić y, y, książki, te, które piszę, bo inaczej przypną mi łatkę świętego Aleksego. Ale, ale to nie było naprawdę, to publikacja powieści nie jest moim, nie była moim celem, bo to byłby idiotyzm. Pisać osiem lat książkę jako, jako debiut, tysiącstronicową, napisaną prywatnym językiem. I co, jeżeli mi nie wydadzą, to, to co, zmarnowałem osiem lat życia? Droga jest ważna. Ja pracując nad książką, czytając, y, uczę się. Biorę to od, no Tarantino mówił, że trzeba kraść, prawda? Ale patrzę, co komu się udało, podpatruję, wywracam do góry nogami, czasami jakoś twórczo rozwijam. W, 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 w ten sposób o sobie myślę. Nie, o, oczywiście, i poza tym podkreślam jeszcze jedną rzecz. No, w literat- człowiek jest istotą pełną sprzeczności. To, że nie uznaje, że pisze bez czytelnika i, i w ogóle on mnie nie obchodzi w trakcie pisania, to nie znaczy, że, że nie cieszę się, bardzo się cieszę właśnie z takich drobniutkich nagród typu jakaś, jakiś ceniony krytyk powie dobre słowo, ktoś napisze kartkę, nie musi, napisze.
Ja przepraszam, ale ja bym w ogóle unieważnił ten, ten spór. To znaczy, wydaje mi się, że to zupełnie nie jest ważne, co sobie, co sobie pisarz wyobraża podczas pisania. Czy sobie wyobraża czytelnika, czy sobie nie wyobraża czytelnika.
No to po co w ogóle mówimy tę ars poetykę, skoro to jest nieważne?
Yy,
Mm.
Ars poetica to co innego niż to, co sobie pisarz wyobraża i czy pisarz patrzy w lustro, czy nie patrzy w lustro, czy pisze przy biurku, czy pisze gdzie indziej, tak?
No nie, no to każdy mówi, co sobie wyobraża o sobie.
Czy pisze na laptopie, czy nie. Wydaje mi się, że to ostatecznie liczy się efekt i czy ktoś będzie chciał to wydać kiedykolwiek.
No właśnie nie, właśnie nie, to nie jest ważne, czy to ktoś będzie chciał wydać, tylko czy ja, czy ja sobie poradziłem z tekstem.
To znaczy, czy...
To jest dla mnie ważne.
Znaczy to yy, ważne dla nas, no bo czy, czy dla pisarza to jest ważne, to też jakby dla mnie nie ma znaczenia.
Tak, to można tak zrozumieć.
Ten, kto myśli o czytelniku, tak, tak gdzieś w podtekście pańskiej wypowiedzi jest chyba, to jest ktoś, kto yy, no, chce namieszać mu jakby, prawda? I, i przeprowadza jakąś inżynierię społeczną przy pomocy, yy, przy pomocy literatury. E, no i oczywiście y, w tym sensie można to nazwać, że ja y, nie myślę o czytelniku tak jak nie myślę, y, uczci-, uczciwie się wypowiadając, prawda, mówiąc, rozmawiając z innym człowiekiem, nie myślę o tym, nie patrzę mu w oczy, myślę sobie, aha, to teraz powinienem coś powiedzieć, prawda, żeby on odpowiednio zareagował i tak dalej. Tylko w, w tym sensie skupiam się na sobie, że chcę być szczery, tak? Mówię, mówię uczciwie i w, w tym sensie wchodzę w dialog jakiś nieprzewidywalny. I myślę, że tu jest ten, ten zapowiadany na początku skandal. Ten, ten skandal brzmi tak, że u podstaw technicznych dobrego pisania leży postawa moralna.
Tak.